Była dumą Rzeczypospolitej, ale bycie husarzem to nie tylko chwała, to także ogromne koszty. Ile naprawdę kosztowało utrzymanie tej elitarnej kawalerii? Zbroja husarska była lżejsza niż rycerska, ale i tak niezwykle droga. Do tego szabla, koncerz, pistolety i oczywiście kopia. Kompletne wyposażenie wojownika potrafiło kosztować równowartość majątku ziemskiego. Szacuje się, że cały rynsztunek mógł odpowiadać całe cenie kilku wsi. Jeszcze droższe były konie. Husarz potrzebował nie jednego, a kilku do walki i do marszu. Koń bojowy, specjalnie szkolony, kosztował fortunę. To były prawdziwe, żywe czołgi, które decydowały o sile szarży. Utrzymanie koni oznaczało paszę, wodę i opiekę, a do tego służbę i czeladź husarza. Trzeba było też dbać o naprawę uzbrojenia, wymianę kopii, uzupełnienie prochu i kul. To były stałe wydatki, które zjadały ogromne sumy. Nic więc dziwnego, że husarze rekrutowali się z najbogatszej szlachty. Bycie husarzem było symbolem statusu. Oznaczało nie tylko odwagę, ale i potężne zaplecze finansowe. Utrzymanie jednego husarza kosztowało majątek, ale efekt był taki, że na polu bitwy stawała elitarna, najlepiej wyposażona jazda Europy. Husaria była nie tylko dumą, ale inwestycją, w którą wkładało ogromne bogactwa.